Odwiedziliśmy Śląski Ogród Zoologiczny, by podsumować inwestycje przeprowadzone w dwa tysiące piętnastym roku.
Ja myślę, że ten rok dwa tysiące piętnasty był kolejnym rokiem szczęśliwym dla ogrodu zoologicznego, dlatego że udało się sfinansować budowę kilku inwestycji. Pamiętamy, że oddaliśmy bardzo dużą wolierę dla kondora i orłów, polepszyliśmy znacznie ich warunki i bytowania, i możliwość podglądania ich zwyczajów. Oddaliśmy do użytkowania nowy pawilon dla gepardów z przedbudowanymi wybiegami, nowy pawilon dla sejmirek, toalety dla zwiedzających z przywijakiem dla matki z dzieckiem. Wyremontowaliśmy też dużą część alejek dla pieszych. Stare asfalty zostały zamienione kostką brukową. No i myślę, że jeżeli chodzi o te sprawy inwestycyjno, takie remontowe, z roku na rok udaje nam się poszerzyć ekspozycję i sprawić, że ten ogród zoologiczny z roku na rok jest coraz ładniejszy i coraz więcej ma gości.
Chcemy także przypomnieć, jakich nowych podopiecznych zyskało chorzowskie zoo.
Powiem najpierw o tym roku dwa tysiące piętnastym, dlatego że bardzo dużym sukcesem dla nas było pojawienie się na świecie nowej małej żyrafy, właśnie po połączeniu Lindani i Ulembo. No, mała żyrafa w chwili urodzin miała metr siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, czyli była wyższa ode mnie, ale bardzo szybciutko i ładnie rośnie. Nie ma z nią absolutnie żadnych problemów. Jest taką przytulanką, jak twierdzą pracownicy, bo lubi się po prostu przytulać do matki, do ciotki, do ojca, ale do pracowników też podczas wykonywania tych zabiegów takich sanitarnych. Dużym i sporym osiągnięciem również dla ogrodu zoologicznego było sprowadzenie dwóch pand czerwonych. Jak pamiętałem, przyjechali do nas dwaj bracia, Pink i Pong, tak nazwani przez ogród zoologiczny we Francji, w którym się urodziły. No i też wzbudziły duże zainteresowanie zwiedzających, tym bardziej, że wybieg oczekiwał gotowy na ich przyjazd ponad pięć lat. Bardzo trudno dostać ten gatunek u koordynatora w ramach programu europejskiego rozmnażania tych osobników w ogrodach zoologicznych. I dlatego na razie, ponieważ nie mieliśmy wcześniej doświadczenia, dostaliśmy dwa, dwóch chłopaków, tak? Dwóch braciszków. Niewykluczone, że w jakiejś bliskiej perspektywie czasu, jak tylko się tak naprawdę u nas zadomowią, dołączy do nich jakaś panienka i też będziemy mogli obserwować, jak na świat przychodzą i jak się wychowują młode z tego gatunku zwierząt. Do takich ostatnich narodzin możemy zaliczyć po pierwsze wilki grzywiaste. Wilki grzywiaste są absolutnie objęte ochroną, one są na liście jeden załącznika CITES, uważane jako gatunek wymarły w przyrodzie, w związku z czym ich pula genowa podtrzymywana jest tylko w ogrodach zoologicznych.
No i ta nasza para, którą mamy u nas, wydała już drugi raz na świat potomstwo i tym razem są to dwie panienki i jeden chłopak i mam nadzieję, że urodziły się zdrowe, zostały już zaszczepione i zaczipowane i mam nadzieję, że niedługo, jak tylko się zrobi cieplej, będzie je można obserwować na wybiegu zewnętrznym. Urodziła nam się znowu gereza. Gerezy to są bardzo fajne małpki, które podczas urodzin, to jest już ładna rodzinka w tej chwili, mają to ubarwienie futerka całkowicie białe. No i kolejną taką atrakcją, rzadko też spotykaną w ogrodach zoologicznych, jest urodzenie się pancerników. Pancerniki włochate dobraliśmy w ubiegłym roku do naszego samca samicę, no i na efekty nie musieliśmy długo czekać.
Mrówko, mrówko, spójrz do góry, tam wysoko, gdzieś pod chmury, tam żyrafa głowę ma. Raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa. To tekst piosenki zawartej na płycie zespołu Kangurki, która już jest dostępna w chorzowskim zoo.
Wydaliśmy też taki materiał edukacyjny pod tytułem Zaproszenie do zoo i on się składa z tekstów piosenek napisanych o dwunastu zwierzątkach, czyli o ośle, o ptakach, o wydrach, o mrówkach, o słoniu, o żyrafie. Do tych tekstów zostały, to były najpierw wierszyki, później została napisana melodia, a summa summarum skończyło się na tym, że została wydana płyta z nagraniami tych piosenek w wykonaniu zespołu Kangurki z Siewierza, gdzie dzieci same po prostu postanowiły zaśpiewać, w, oczywiście w towarzystwie muzyków, bo jest też podkład melodyczny bardzo ładny, bardzo zadowolony, że mogą w tym przedsięwzięciu uczestniczyć.
By otrzymać płytę, wystarczy napisać maila do Śląskiego Ogrodu Zoologicznego. My również mamy dla Państwa kilka egzemplarzy. Zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie na naszym facebookowym fanpage'u Telpol INFO.